Weekend z nartami lub snowboardem można rozpoczynać dziś. Tłumu na stokach jeszcze nie było, ale od jutra jak zwykle większa liczba turystów zacznie odwiedzać dolnośląskie stoki, a warto to robić, bo na przykład w ośrodkach Winterpolu panują wciąż bardzo dobre warunki do szusowania. Pierwszy z ośrodków strefy Winterpol znajduje się w Karpaczu. Tu stoki przygotowane w najlepszym porządku, na nartostradach od 55 do 140 cm śniegu. Jest kilkunastocentymetrowa warstwa świeżego puchu. Zachmurzenie duże, możliwe przelotne opady. W piątek i sobotę ośrodek czynny do 22, w niedzielę do 20. Małe ocieplenie, ale wciąż na minusie, minimalnie minus 7, maksymalnie minus 3 kreski. Bardzo dobrze przygotowane stoki czekają też na tych turystów, którzy wybiorą się do Zieleńca. Na stokach od 70 do 145 cm puchu może przelotnie padać śnieg. Zachmurzenie pozostanie duże. Na termometrach od minus 7 do minus 4 kresek. W sobotę na nartostradzie zostaną rozegrane otwarte Mistrzostwa Wrocławia w narciarstwie alpejskim. Pierwsze zjazdy o 11 zaprezentują się przede wszystkim dzieci i młodzież.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.